W Szpitalu Babińskiego trwa strajk, który jest prowadzony przez wszystkie organizacje związkowe od 9 maja. Spór zbiorowy w szpitalu trwa od 1 lipca 2011 roku, czyli zbliżamy się już do rocznicy tego sporu. Postulatami naszymi są głównie postulaty płacowe, tak jak mówi ustawa o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Ponieważ od 4 lat w szpitalu nie było podwyżek, a dyrekcja ignorowała postulaty pracowników i ich listy pisane o podwyżki różnych grup zawodowych. No, zostaliśmy jakby zobligowani przez załogę do prowadzenia tego sporu zbiorowego. Niestety ani w czasie rokowań, ani w czasie mediacji nie doszło do satysfakcjonujących nas uzgodnień, mimo że związki zawodowe bardzo obniżyły swoje żądania. Obecnie te żądania są na poziomie 300 zł do podstawy dla każdego pracownika.
Ja pracuję 30 lat prawie. To jest sytuacja, kiedy po raz pierwszy dyrektor burzy zamiast budować, bo wszyscy poprzedni byśmy mieli zawsze, no jak zwykle, do zarzucenia dyrekcji, ale taka sytuacja, że ktoś wyłącznie burzy, to jest bez precedensu. I motywująca nas do tego, żeby tu być.
W szpitalu prowadzone są dwa spory zbiorowe. Jeden prowadzi Związek Solidarność Pracowników i pielęgniarek i pielęgniarzy, a drugi spór zbiorowy prowadzą lekarze i psycholodzy. Przy czym tak się złożyło, że oba te spory mniej więcej mediacje zakończyły się w tym samym czasie. Następnie odbyło się referendum, w którym wzięło udział ponad 65% załogi i z tych osób strajk poparło 92%, czyli 610 osób. To jest bardzo, bardzo dużo i mamy mandat załogi, żeby ten strajk tu prowadzić. Liczyliśmy na polubowne rozwiązanie tego konfliktu mimo ostrej sytuacji, jaką jest strajk. Zaczęliśmy od bardzo łagodnych form strajku, to jest od oflagowania budynków, co oczywiście nic nie pomogło. Zorganizowaliśmy pikietę, naturalnie pokojową, tutaj pod oknami dyrekcji, pod budynkiem administracji. To również nie pomogło. Następnie zaczęliśmy od 14 maja okupację administracji. Polegało to na tym, że zajęliśmy tu budynek, w którym siedzi dyrekcja i urzędnicy, w którym nie ma pacjentów, tak żeby strajk nie był dolegliwy dla pacjentów, żeby oni jak najmniej na tym ucierpieli. Dyżurowaliśmy tu i dyżurujemy do tej pory, 24 godziny na dobę. Ten strajk okupacyjny trwa już dobrze ponad miesiąc.
To jest pracownia naszego oddziału, koleżanka też solidarnościowa, nasza Elusia, która pomaga. Drugie jeszcze transparenty są szyte tam na innym oddziale.
Tu był sad po lewej stronie, a po prawej był ogród. Ze szklarniami, ze wszystkim. Jest zamknięte.
Ciężko współpracować z panią Grochowską. Przede wszystkim nie chciałbym tu wielkich słów użyć, ale czujemy się, jakbyśmy byli na Białorusi.
Brak było porozumienia między nami a dyrekcją. Również brak było zainteresowania zarządu województwa małopolskiego, który kompletnie się tym problemem nie interesował. Dopiero wtedy, kiedy ogłosiliśmy strajk głodowy i absencyjny lekarzy i kiedy doszło rzeczywiście do ostrych form strajku, kiedy głodówka trwała 9 dni, to pierwsza głodówka zaznaczam, przyjechał pan marszałek Sowa, pan marszałek Kozak, pan dyrektor departamentu z Urzędu Marszałkowskiego, pan Szwarczyński i byli przy negocjacjach prowadzonych z pracodawcą. Następnie my byliśmy na sesji sejmiku 22, na której udzielono nam głosu i wyartykułowaliśmy wtedy, że my nie widzimy możliwości porozumienia się z obecną panią dyrektor. Na prośbę pana Szwarczyńskiego, który poprosił nas na spotkaniu, żebyśmy opisali, jak wygląda sposób zarządzania przez dyrekcję szpitalem i ludźmi, napisaliśmy czwarte wotum nieufności, bo pani dyrektor od związków zawodowych dostaje już 3 wota nieufności w ciągu 4 lat. Także jest to bardzo specyficzna sytuacja. Jest to od 90 lat pierwszy dyrektor, który dostał w ogóle wotum nieufności w tym szpitalu. I też muszę powiedzieć, że jest to pierwszy tego rodzaju tak wielki protest w tym szpitalu, również od 90 lat, bo nawet w latach 80. Takich protestów nie było.
Tak, słucham pana.
Czy zastałem panią dyrektor może?
Tak jest, ale ma spotkanie.
Bo chciałem, żeby parę słów na temat sytuacji powiedziała w szpitalu.
Ale myślę, że po spotkaniu. A przepraszam, kto?
Marek Czapla z programu siódmego.
Z programu siódmego. Marek Czapla, tak?
Tak.
Proszę poczekać chwilę.
Bardzo bym pana była pani zobowiązana, żeby pan dał swój numer telefonu.
Pierwszy raz jest tak, że zjednoczone są wszystkie grupy zawodowe, personel medyczny i niemedyczny. Wszyscy żądamy tych podwyżek w ramach sporu zbiorowego, a też załoga uważa, że zasadnym by była zmiana na stanowisku dyrektora. Próbuje się nas wmanipulować w sytuację, że to jest postulat sporu zbiorowego i za każdym razem musimy to dementować, więc nie jest to postulat sporu zbiorowego, bo spór jest prowadzony zgodnie z ustawą o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Natomiast to, że szpital jest źle zarządzany, nigdy tego nie ukrywaliśmy i informowaliśmy zarząd województwa wielokrotnie o tym, ale nie spotkaliśmy się z kompletnie żadną odpowiedzią. Bo nie można uznać za odpowiedź jednozdaniowego pisma pana Kozaka, że jest zadowolony z pani dyrektor. Bo taką odpowiedź dostaliśmy i to pismo mamy. Uważamy to za skandaliczne. Doszło również do pewnych nieformalnych ustaleń podczas tej sesji sejmiku. Zostaliśmy wcześniej zaproszeni również na Komisję Ochrony Zdrowia przez panią przewodniczącą komisji, panią Radwan Balladę. Mogliśmy tam po raz pierwszy od dłuższego czasu przedstawić naszą sytuację. Dostaliśmy wsparcie zarówno członków Komisji Ochrony Zdrowia, jak i wsparcie radnych sejmiku, którzy zobowiązali zarząd do zajęcia się tym naszym problemem i tą sprawą i próby rozwiązania tego konfliktu. Z tego co wiem, to były też sugestie, żeby sama pani dyrektor zrezygnowała ze stanowiska dla dobra szpitala. No niestety tak się nie stało. Również zarząd nie podjął żadnej decyzji. My mówiliśmy, że jesteśmy skłonni do kompromisowych rozwiązań, ale już z nową osobą, dlatego że tu uważam się, ta sytuacja negocjacji już się wyczerpała. Obie strony stoją pod ścianą.
Jestem pracownikiem tego szpitala, pracownikiem grupy interwencyjnej na izbie przyjęć. A co mnie zmusiło do tego? Pieniądze po prostu. Przez 4 lata nic i obiecanki, no to wydaje mi się, że to jest coś nie tak. Pieniądze są dla wszystkich, tylko psychiatria jest na boku. To jest jakby nie. No, nic.
No i chyba martwicie się jeszcze o los szpitala, przyszłość.
Oczywiście szpital to jest podstawa, no miejsce pracy nasze. Wydaje mi się, że to jest chyba podstawowe. No a mamy takiego menadżera, lobbystę, no to trudno. Zobaczymy, co dalej.
Właśnie byliśmy przed chwilą, oglądaliśmy szklarnię i sad.
Trzeba było to zobaczyć kilkanaście lat temu, co tu istniało. Po prostu szpital był samowystarczalny.
Urząd Marszałkowski zaprosił do rozmów mediatora powołanego na wniosek wojewody przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. I pani mediator również stwierdziła, że nie widzi możliwości porozumienia między nami a dyrekcją. Tak jak mówię, w tej chwili próbuje się nas zmanipulować, że jest to postulat sporu zbiorowego, więc ja jeszcze raz podkreślam, że tak nie jest. Natomiast załoga rzeczywiście żąda odwołania dyrekcji. I to żądanie nie jest skierowane do pracodawcy, czyli do dyrekcji, tylko jest skierowane do organu założycielskiego, bo to oni są władni taką decyzję podjąć. Ponieważ się wycofali z tego, co nam obiecali, byliśmy zmuszeni odwiesić strajk głodowy, bo wcześniej go zawiesiliśmy na prośbę pana marszałka Sowy i na prośbę radnych, żeby dać czas na rozwiązanie tej sytuacji. Zawiesiliśmy wszystkie ostre formy strajku, również strajk absencyjny. Szpital pracował cały czas normalnie. Niestety nie doczekaliśmy się odpowiedniej reakcji, w związku z czym trzecią dobę trwa głodówka. Głoduje tam w tej chwili 6 osób reprezentujących różne grupy zawodowe, pielęgniarki, salowych, sekretarki medyczne, lekarzy. Od czwartku przyłączą się kolejne osoby. W czwartek organizujemy wielką pikietę przy ulicy Basztowej. Zbiórka będzie o 10 na placu Matejki, potem przemarsz na Basztową 22, bo skoro pan marszałek nie ma ochoty nas wysłuchać tutaj, to może wysłucha nas tam. Będzie nas dużo i będzie głośno. I myślę, że będziemy dobrze widoczni również w mediach, bo widać, że innej możliwości nacisku po prostu nie ma. I uważamy też, że stawia się na szali tutaj zdrowie i życie ludzkie tych głodujących, bezpieczeństwo pacjentów, cały szpital i pracowników kosztem ochrony jednego stanowiska, które, co naprawdę budzi w nas zdumienie. Kolejna sprawa jest taka, od czwartku odwieszamy również strajk absencyjny, bo tylko takie możliwości mamy nacisku. I tu również zarząd województwa się nie pochyla nad bezpieczeństwem pacjentów w regionie Małopolski, tylko po prostu umywa ręce i nie robi nic. Chcemy, żeby to było słyszalne, żeby społeczeństwo było o tym poinformowane. Robimy co możemy, czasami media nas wysłuchają, czasami przedstawiają to w sposób odpowiedni, czasami nie. No, my robimy co możemy, ale też już jesteśmy zmęczeni. Przy czym to nie oznacza, że brak nam determinacji, bo my tego strajku nie skończymy.
Czy ja mogę pana poprosić?
Tak?
Tak? Tak. Przepraszam najmocniej.
Dzień dobry.
Czy może pan wyłączyć tą kamerę?
Nie.
Aha, no to proszę wyjść.